Nie mógł wygrać.
Trzymał bujaki. Jest! Drugi punkt!
No nie, no panowie, no! Do pięciu gramy.
A to jeszcze 30 rund.
No.
Ponad.
Znaczy dla... Ja mam grać 30 małych rund.
Ja jestem za tym, żeby do trzech.
No nie no!
Dawajcie do trzech.
Do trzech? No dobra.
No.
Mamy. Ja...
To od razu idziemy nagrywać kolejny odcinek na zapas i żeby marchewka miał więcej do roboty.
Intensywny dźwięk uderzenia w
A co ja dostanę za to? Mam takie pytanie. <laughs> Za to wygram.
Lizaka.
Figę z makiem.
Wiesz?
A, figę z makiem? Ej, dobra, fajnie. Ja lubię figę z makiem. Znaczy lubię w ogóle mak tego. Lubię.
Ale nie takiego McDonalda kwiata dostaniesz.
A.
Co moja, let's go!
Kurde!
Ważne, że nie bujaki.
No nie, no to jest...
A marchewka to się nie odzywa nawet.
Marchewka to w ogóle.
Wtedy marchewka.
Marchewka się...
Łocie panie.
A!
Skupię się, skupię się.
Marchewka się tnie.
Jest!
No nak!
No nie, no się nie da.
Dominacja.
Dominacja.